W dzisiejszym odcinku poruszymy taki temat, który zamieściłem w takim tytule: Gdzie jest twoja żona? Zapraszam do oglądania. Centrum dzisiejszego odcinka będzie oparte na ostatniej księdze Starego Testamentu, jakim jest księga proroka Malachiasza. Zauważcie, jak bardzo szybko żeśmy przeszli przez cały Stary Testament. I już dzisiaj chciałbym też zapowiedzieć, że w kolejnym odcinku chciałbym zrobić takie krótkie podsumowanie, wyciągnąć pewne wnioski z tych refleksji, z tych 39 odcinków, którymi się dzieliłem z wami na podstawie poszczególnych ksiąg zawartych w Starym Testamencie. Natomiast w dzisiejszym odcinku chciałbym zwrócić naszą uwagę na pewien problem, który był współczesny dla proroka Malachiasza, ale także jest problemem współczesnym dla nas, a więc relacje w małżeństwie, a więc relacje między mężem i żoną. I właśnie w tej księdze znajdujemy takie wyraźne napomnienie, które Pan Bóg skierował do narodu izraelskiego. W tej księdze jest dużo więcej napomnień. I przy okazji chciałbym was zachęcić do przeczytania sobie tej księgi, księgi proroka Malachiasza, w której zawarte jest bardzo wiele takich odpowiedzi na pewne pytanie, które stawiają Żydzi dla Boga, mówiąc, a w czym my Ciebie oszukujemy, albo w czym my robimy źle. I Pan Bóg odpowiada właśnie przez proroka Malachiasza, w czym robią źle, chociaż oni nie widzą. I także w tej księdze zawarta jest taka wskazówka i uwaga do życia małżeńskiego, które miało zły wymiar, źle się odbywało w życiu współczesnych osób, do których było skierowane to proroctwo. I czytamy w rozdziale drugim, ja przeczytam kilka takich wersetów, od 13 wiersza, Księga proroka Malachiasza, rozdział drugi, od wiersza 13 czytamy. A oto druga rzecz, którą czynicie. Zraszacie łzami ołtarz Pana wśród płaczu i westchnień, lecz On nie może już patrzeć na ofiarę, ani jej przyjąć łaskawie z waszych rąk. A wy mówicie, dlaczego? Dlatego, że Pan jest świadkiem między tobą i między żoną twojej młodości, której stałeś się niewierny, chociaż ona była twoją towarzyszką i żoną związaną z tobą przymierzem.
Bardzo ciekawe takie zestawienie, Boża uwaga, a także niezrozumienie współczesnych osób, współczesnych małżonków, szczególnie mężczyzn, dlatego że tutaj w tym fragmencie problem dotyczy bardziej mężczyzny niż kobiety. Natomiast ja chciałbym zwrócić naszą uwagę nie tylko na problem relacji małżeńskiej, który jest po stronie mężczyzny, ale także i po stronie kobiety. Zauważcie, że Pan Bóg ma bardzo szczególną uwagę dotyczącą tej sytuacji, że złe relacje w małżeństwie przyczyniają się do tego, na złe relacje z Bogiem. Pan Bóg tutaj podkreśla, nie mogę już patrzeć ani przyjmować z waszej ręki ofiar, dlatego że wasze życie w relacjach małżeńskich jest nieprawidłowe. Gdzie jest twoja żona? Pyta się tego męża. Żona twojej młodości. Czemu byłeś jej niewierny? Czemu ją opuściłeś, czy zostawiłeś? Czy dałeś jej list rozwodowy, bo taka była praktyka wśród Żydów. Żyjemy, drodzy przyjaciele, w takich czasach, kiedy małżeństwo także jest w dużym deficycie, w dużym kryzysie. Relacje małżeńskie doświadczają w wielu chrześcijańskich rodzinach bardzo uszczerbku. I zauważcie, że Pan Bóg ma szczególne uwagi do tych relacji. Uważa, że powinniśmy o te relacje zadbać. Jako mężczyźni, ale także jako kobiety. W tamtych czasach można by było powiedzieć, że prawo rozwodowe nie było tak jakby udzielone dla kobiety. Kobieta nie mogła udzielić rozwodu swojemu mężowi. Tego my nie czytamy w Starym Testamencie, ani w Nowym Testamencie, kiedy faryzeusze przychodzą do Pana Jezusa z pytaniem na temat rozwodu, to podkreślają właśnie ten list rozwodowy, który daje mężczyzna. Natomiast współcześnie żyjemy w czasach, że i mężczyźni, i kobiety mogą podejmować próbę rozwodu, takiego powództwa rozwodowego, które możemy złożyć przed wymiarem sprawiedliwości i uzyskać rozkład naszego związku. I chciałbym zwrócić uwagę właśnie na to, że jako mężczyźni i jako kobiety powinniśmy o to zadbać, aby nasze relacje były na właściwym poziomie. Z jednej strony mężczyźni powinni miłować swoje żony, okazywać im szacunek, troskę, ale z drugiej strony nasze żony także powinny dbać o relacje z nami. Też się spotyka, że ta druga strona, czyli strona kobiety, strona żony, także potrzebuje pewnej naprawy. Nawet w ostatnim czasie, rozmawiając z osobami, z którymi też podejmuję wspólną pracę, taką zawodową, zauważyliśmy, że nie tylko problem jest po stronie mężczyzny, ale także problem jest po stronie kobiety. To i mężczyźni, jak i kobiety także jakby popełniają pewne pewne czyny, czy wpływają na deficyt czy kryzys relacji małżeńskich. Drodzy przyjaciele, my jako chrześcijanie powinniśmy zrobić wszystko, aby zadbać o trwałość i błogosławieństwo naszych relacji w małżeństwie. Patrząc na te słowa, Pan Bóg mówi: dlatego, że ja mam przeciwko Tobie, jestem świadkiem Twoich relacji, Twoich zobowiązań, tego przymierza, które zawarłeś ze swoją żoną i ze swoim mężem. Tej miłości, tej troski, tej relacji, którą żeśmy sobie obiecali podczas kiedy żeśmy wchodzili na tą drogę wspólnego związku. I chciałbym, abyśmy w dzisiejszym odcinku zwrócili uwagę na nasze relacje. Jeżeli jesteś w takim czasie kryzysu, trudności, to chciałbym Ci zaproponować, żebyś razem ze swoją żoną podjął próbę ratowania swego małżeństwa, a nie tak jakby pozwalał, żeby ten kryzys się pogłębiał aż do całkowitego rozkładu. Musisz wiedzieć o tym, że pomimo tego, że twoje małżeństwo się rozpadnie, ono jakby straci pewną ważność może w zakresie instytucji państwowych, natomiast nie oznacza to, że traci to ważność przed obliczem Boga. Pomimo, że minęło wiele lat, to Boża uwaga do relacji, do trwałości związku małżeńskiego jako świadka, że małżeństwo jest jedno na całe życie, ten fragment Bożego Słowa, on na to wskazuje. I nie tylko, jest wiele innych fragmentów Bożego Słowa, które pokazuje nam na to, że małżeństwo jest czymś trwałym i powinniśmy o to też dbać, aby jego trwałość umacniać i utwierdzać. Zachęcam wszystkich współmałżonków do właściwych relacji, do miłości i do bojaźni Bożej. Zostańcie z Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.